Zdarza się, i to wcale nierzadko, że na imprezie dziecinnej, takiej jak urodziny czy jakiś bal, nasze dziecko nie zachowuje się wcale tak, jakbyśmy chcieli. Może być zazdrosne o solenizanta, może niekoniecznie chcieć złożyć ładne życzenia. I co wtedy my, rodzice, czujemy? Czasem pojawia się wstyd, jakaś taka chęć strofowania dziecka, żeby wystawiło nam tę dobrą laurkę, że jesteśmy fajnymi i dobrymi rodzicami, którzy dobrze przygotowali dziecko do różnych sytuacji społecznych. Warto się wtedy zastanowić, dlaczego nam tak na tym zależy. Być może swoje własne poczucie własnej wartości umieściliśmy w dziecku i zastanawiamy się, jak ono może zaświadczyć o tym, że dobrze spełniliśmy zadania wychowawcze. Przede wszystkim wydaje mi się, że warto uznać to, że czasem tak się możemy czuć po prostu, że może nam być trochę wstyd, trochę głupio. I to nie znaczy, że mamy wpływać na zachowanie dziecka. Oczywiście ono nie powinno robić niczego, co jest jakoś przeciwko rówieśnikom, uczestnikom zabawy. Wtedy warto zareagować. Ale czy ono się zachowuje super poprawnie, czy nie, no, to nie jest takie bardzo ważne. Spójrzmy na to wszystko łagodnym okiem i na swoje dziecko, i na siebie w roli rodziców. Więcej przeczytacie w moim tekście na stronie świerszczyk.pl.